Jak już mówiłem w tutorialu o ustawianiu okien, w Blenderze możemy ustawić sobie dowolnie nasz, nasz pole do pracy. Możemy, ale ponadto możemy zdefiniować jeszcze dodatkowe e, pola do pracy, które e, mamy dostępne tutaj za pomocą tego menu. To są predefiniowane e, pola, które przychodzą razem z Blenderem. E, Możemy na przykład sobie zmienić na animację i mamy tutaj tak samo okno trzy D, do tego mamy okna do animacji, timeline, to także ma okno z widokiem, z podglądem z kamery, no i outliner, tak jak normalnie. E, możemy, oprócz przełączania się w menu, możemy przełączać się za pomocą kontrol strzałka e, i możemy tak się przełączyć w kółko. Może po kolei przedstawię te ekrany. No to tu animacja, tutaj mamy kompozycję, czyli do e, tworzenia nodów, tutaj mamy U V Editora i trzy D widok z kamery, jak to wygląda. E, tu no, domyślne okno. Tutaj mamy e, do, do pracy z tworzenia gier. Tutaj do skryptów, jeśli ktoś pisze skrypty. E, tutaj do rozkładania U V. E, no i mamy także do edycji wideo. No i wróciliśmy do animacji. Jeśli nam się nie podobają na przykład niektóre te, na przykład powiedzmy, że nigdy nie będziemy skryptować ani tworzyć gier, to możemy sobie tutaj wyrzucić Game Logic oraz wyrzucić scripting za pomocą X-a, a na przykład chcielibyśmy rozszerzyć możliwość U V editingu, albo dodać sobie w ogóle całkiem nową zakładkę, gdzie byśmy na przykład materiały tworzyli tylko i wyłącznie, no to bierzemy, dodajemy plus, zmieniamy nazwę na materials na przykład, no i tutaj dzielimy sobie okna po swojemu. No oczywiście na przykład tu może że dać properties, no znaczy połączmy może razem, no i możemy no właściwie hmm, przyłączyć tu, yy, podzielić znowu na dwa, przełączyć tutaj na teksturę, no i możemy teraz mieć okno Materials. I dodatkowo, jeśli któreś okno mamy na przykład za małe, które nam przeszkadza, yy, chcielibyśmy mieć na pełny ekran, naciskamy Shift spację albo Ctrl strzałka w dół lub yy, Ctrl strzałka w górę. Skąd, jeśli już ustawimy sobie tak jak chcemy nasz, nasz plik, naciskamy Ctrl U, Save Default User Settings i w ten sposób mamy zapisane te nasze ekrany i będą tak domyślnie przy każdym uruchomieniu Blendera.